Oj, to będzie ciężki film do nagrania. Witam was bardzo gorąco. Na wstępie tego filmu chciałbym powiedzieć, że to jest tylko gra. Gramy w grę w wymysł twórcy tej modyfikacji. Wszystko jest zmyślone, wszystko jest fikcyjne. Nie popieram tego i ja po prostu gram w grę. Chwała Wielkiej Polsce. A, to będzie ciężki epizod, moi drodzy. Witam was bardzo gorąco. Co gdyby Niemcy, sami widzicie, co narobili. Przypominam wam też tylko, że jeżeli chcecie więcej odcinków tej modyfikacji, żebyście zostawili lolka. <laughs> Nie lolka, tylko lajka, Boże, dobra, jedziemy. Spałem dzisiaj trzy godziny, przepraszam. A na eneba kropka com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie. Ogólnie będziemy dążyć do odbudowy Deutschlandu. Będzie wielka wojna domowa i zobaczycie, po której stronie, moi drodzy, stanę. Odbudowa gospodareczki. A, niech będzie ten szper. Uuu, zdrowie wąsatego diabła, moi drodzy. Coś nie, coś nie tak, nie? Dobra, produkcja, moi drodzy, prezentuje się fajnie i tak dalej. Rozbudowujemy sobie już coraz bardziej państwo. Jeżeli chodzi o drzewko polityczne, no to chyba sami rozumiecie, co będziemy wybierać. O nie, Führer. Wąsaty się przewraca, moi drodzy. Wąsacz się przewraca. Będziemy musieli oczekiwać i będziemy musieli wybrać w ogóle całkowicie innego człowieka. Oczywiście, zaczyna się. Bunt na wschodzie mi się tutaj rozpoczyna robić. O mój Boże, kochany. Ukraińcy, Ukrainian Collapse. Jezus, co tu się dzieje? Ukrainian Insurgency. Mamy problem, bo Sowieci rosną, moi drodzy, w siłę. Rumuńsko-węgierska wojenka. Okej. I tutaj muszę stanąć, po której stronie stanę. Kto chciałbym, żeby przejął władzę? I wiecie co, no tutaj wybierzemy sobie, no Pera, nie? Niech będzie. Przecież on chciał sobie tylko budynki budować. Per Goebbels Block Dominates. O, tutaj już wybiorę troszeczkę inaczej, tak? Właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi, moi drodzy. Tutaj wtedy wejdziemy, moi drodzy, w drzewko polityczne i będziemy się starali pozbyć, moi drodzy, wszyscy, wszystkich dosłownie. Germania in Confusion, Political Crisis, moi drodzy, coraz większy kryzys polityczny. Tutaj zostajemy, moi drodzy, z rządem, Benz i zaczyna się domóweczka. Fiu, fiu. No to teraz będzie troszeczkę zabawy tym wszystkim. Na początku przeorganizujmy front, bo można się tutaj popłakać, to co się dzieje. W ogóle nie wiem, czemu mam jakieś kwadraty. Jezus Maria, co jest? To cenzura pociągów jest w tym modzie, czy coś? Czy to po prostu jakiś błąd graficzny? Tutaj jest teraz bardzo dużo celi, żeby to wszystko ogarnąć i musimy być cały czas w wojence. Dosłownie. Próbujemy to wszystko, moi drodzy, zorganizować jakkolwiek, żeby to wyszło i spróbujemy wygrać. Mam nadzieję, że się uda oczywiście. Ja szczerze powątpiewam. We will deal with them later, niech będzie. Polacy mi uciekli. Tutaj musimy jak najszybciej zmiażdżyć tych panów, że tak powiem. Dobra, spróbujemy to rozstawić w ten sposób. Okej, postaramy się utrzymać na granicy, postaramy się też wycofać dywizje nasze. Sorry, telefon mi dzwoni dzisiaj co sekundę, nie? Postaramy się tutaj zmiażdżyć Polskę. W sensie zmiażdżyć w ogóle, zmiażdżyć Polskę. Postaramy się zmiażdżyć tutaj jedną stronę konfliktu. Mniej więcej tak spróbujemy się ustawić. Gdy zwolnimy stąd te dwadzieścia cztery dywizje, to wtedy będziemy w stanie, moi drodzy, jakoś bardziej, wiecie, wystawimy sobie lotnictwo. Jakoś tutaj, jak ich zmiażdżymy, to będziemy w stanie, mi się wydaje, tutaj opanować bardziej tą wojnę domową. Bo powiem wam szczerze, że wygranie tej domówki to nie jest taka prosta sprawa, nie? Tak naprawdę. Niech oni walczą między sobą. Świetnie. Zielone niebo. Teraz sobie powinniśmy poradzić bez problemu. Właśnie o to chodzi. Ty, dlaczego U K wypowiedziało wojnę Danii? Dobra, nieważne. Uuu, w Polsce się coś dzieje. Wielka Polska walczy, ty, to trzeba trzymać kciuki za Wielką Polskę w takim bądź układzie. Dobra, Gdańsk trzeba odbić, wiadomo, i Benz. I teraz z nimi jedziemy po prostu, wiecie, jak z, Jak po masełku, nie? Jedna strona konfliktu została aktualnie, moi drodzy, wyeliminowana bezproblemowo, więc luzik. Ja tutaj mamy super zielone niebo i zero ropy, ale mamy niby full ropy, okej, nieważne. Teraz wszyscy wracają na front, moi drodzy. Uuu, czyli jednak ja myślałem, że on tutaj ze mną... Kurde, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy ja to będę musiał wrócić wojskiem? Świetnie. Robimy sobie dalej jeszcze cele narodowe. Boom. O Jezus, dobra. Do, dobra, dobijemy go po prostu już do końca, żeby nie mieć tutaj problemów, bo tu już się widzę zaczyna kunta kinte. Dobrze, gotowy, ruszaj, zmiażdż ich do zera, tak? Dziękuję bardzo. I teraz wszyscy wracają do domu. Super. Poproszę o dominację powietrzną, dziękuję bardzo. Oczywiście utrzymanie tej wojenki, powiem wam całkowicie szczerze, jest dla mnie jak najbardziej korzystne, żeby to trwało jak najdłużej, ponieważ im dłużej to trwa, tym więcej oni walczą między sobą i tym więcej tracą equipmentu, sprzętu i tak dalej. My tylko możemy po chwili iść do przodu, dosłownie miażdżyć parę prowincji, nie? Tutaj milicja. Niech te bunty się organizują, niech się dzieje, ja chcę zrobić jak najwięcej celi, aby uratować niemiecką gospodarkę. Jezus, ale tutaj szybko chodzi wszystko, patrz. Nie no, jednego nie można odmówić tej modyfikacji, jest dobrze zoptymalizowana, chyba że to moje urojenia po prostu. Dobra, tutaj spróbujemy, moi drodzy, przejechać przez Śląsk, fantastycznie. Tutaj parę dywizji okrążonych, świetnie. Benz, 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 Tamy i Benz. Okej, jesteśmy przeorganizowani mniej więcej. Jezus, ile tutaj jest potrzebnych dywizji. Prague, Prague Upspring. Kurde, mamy bunt w Pradze. Dobra, zróbmy Volunteer Army. Praktycznie dostaniemy tutaj Recruitable Population Focus dwadzieścia procent. No muszę, moi drodzy, robić to ze wszystkim, widzicie? Ale widzę, że praski tutaj bunt bardzo szybko został stłamszony, więc w sumie bonio dla nas. Tutaj kolejne małe okrążonko sobie zrobiliśmy, właśnie w ten sposób. Raczej wydaje mi się, że uda mi się ich tutaj pokonać. Świetnie. Czech Resistance Government. Dobra, dobrze, że miałem tulpaka. Dobra, teraz nic nie robimy kompletnie. Niech sobie tutaj działają. Zobaczmy, co tu się w ogóle wydarzy teraz. Swiss Revolt, świetnie. Okej, czy oni podpiszą pokój? Bo myślałem, że to trzeba naprawić tulpakiem, ale to chyba całkowicie inaczej wygląda. Same rewolty wszędzie, moi drodzy, wyskakują. Dobra, zobaczymy, czy oni sobie będą w stanie poradzić z tymi rewoltami. My tutaj oczywiście wjedziemy na planiku, bo powiem wam szczerze, tutaj to nie ma naprawdę co kombinować. Niech moi ludzie po prostu przejadą. Mam nadzieję, że ta Belgia się nie wyzwoli jednak, że pokonają ją tamci. Chociaż teraz ja zatrzymam, moi drodzy, ofensywę i będę czekał dalej, ponieważ ja chcę sobie zrobić tutaj jak najwięcej celi, bo tu widzicie, wszystko jest wymagania at war, at war, at war, at war. Wszystko musi być wymagania at war, nie? Wszystko naprawione, moi drodzy. Wystarczyło, żebym wyłączył tylko i wyłącznie player leda. Dobra, jedziemy z nimi po prostu, moi drodzy, przed siebie. Boże, przejedziemy ich w sekundę, nie? Dobra, moi drodzy, musiałem to zrobić jeszcze raz dosłownie, bo player led mi wszystko powalił, ale teraz jest git. Mamy zwycięstwo, jest ok, progresujemy dalej. Teraz mamy dostępne już powoli, moi drodzy, po czasie i po rozbudowie nowe decyzje, czyli doktryna tutaj tego pana na G, że tak powiem. I robimy dalej cele, żeby no, dostać nowe decyzje do odrodzenia. Oj, właśnie tego oczekiwaliśmy, moi drodzy. Total War będziemy zaczynać bardzo powoli kolejne odbudowy. Odbudowa polityczna już została zrobiona. Teraz będziemy robić, moi drodzy, back into the fold i tak dalej, nie? Będziemy szli do przodu. O właśnie, tutaj teraz, moi drodzy, za parę dni odblokują mi się całkowicie nowe decyzje. Takie jak na przykład, zobaczcie, cała mapa conquestów. Na początku zagadajmy z Węgrami, później tutaj będziemy musieli zagadać z Wielką Polską, tak? Ale to zagadamy ze Słowacją. Przepraszam, ze Słowenią. Okej, dostałem oczywiście cel, więc do widzenia, no tutaj raczej dużo do powiedzenia nie będą mieli. Fantastycznie, super. Teraz będziemy wjeżdżać, moi drodzy, w Węgry. Fantastycznie.
I później będziemy też wjeżdżać w Bałkany i w socjalistów tutaj, ale to za chwilę, spokojnie. Po tym od razu zrobimy sobie cel na Polskę, żeby Polsce tutaj wyjaśnić, no żeby mnie bardziej tutaj, że tak powiem, zaakceptowali. Pyk, pyk, witam bardzo gorąco. Teraz Polska. Nie no, z Polską to tutaj powiem wam szczerze, że obstawiam, że żadnych problemów nie będzie, nie? Memorial Day oczywiście i tutaj będą moi decyzje. Occupation of Hungary, Set up Puppet Government czy Current Direct Occupation. Robimy sobie papeciki. Niech będą. O, witamy polską armię. Bardzo serdecznie. O Jezus Maria. Dobra, to za szybki przejazd. O Jezus. To naprawdę było szybkie, nie? Polska naprawdę tutaj, no, nie miała za dużo do powiedzenia. Możemy tutaj wesprzeć nim, no dobrze, weźmiemy Send German Support, damy. Teraz, moi drodzy, Litwa, Estonia i Łotwa. Trzeba z nimi porozmawiać, z krajami bałtyckimi, a raczej też mi się wydaje, że to będzie przejażdżka. Dobrze, fantastycznie. Mamy na trzy cele oczywiście, na trzy państwa mamy cele. Świetnie. Panowie, poprosiłbym o... Jezus Maria. Dobra, stary, tu nawet nie wiem, czy jest o czym gadać, nie? W ogóle na tym Bałtyku, bo to jest przejażdżka jak... Dobrze, Bałtyk odzyskany, że tak powiem. Teraz spróbujemy postawić. Tutaj reintegrujemy do siebie Czechy. Tutaj, moi drodzy, postawimy ultimatum. Zobaczymy. sto pięćdziesiąt dni. Możemy obniżyć im teraz, moi drodzy, cyk. Na Moskwę jeszcze nie jesteśmy gotowi. Tu widzę, moi drodzy, że Beria się odradza. Czas na Bałkany, można powiedzieć. Chorwacja, pyk, Rumunia, ale to za chwilę, to na początku sobie zjedziemy ich, nie? Dobra, ja sobie tutaj tylko i wyłącznie czekam na siłę polityczną i na nowe cele, żeby właśnie wjechać w ten sposób. Nawet nie przenosiłem tutaj jeszcze mojego wojska, bo zobaczcie, w jak one szybki sposób jest w stanie się przetransportować, nie? Dzięki swojej mobilności. Benz, Croatia open ceasefire, never. Jakie ceasefire, chłopie? Ludzie, panowie, boom. No i to wszystko. Zjedzeni jak normalnie, nawet nie, nie ma co gadać, nie? Wróćmy Węgrom Koro oczywiście, niech tutaj będą, proszę bardzo. O Jezus, no tutaj był niezły przejazd, nie? Dobra, teraz z tymi panami będzie trzeba porozmawiać. I z Rumunią za chwilę. Tutaj oczywiście Chorwacja i Bośnia. Zrobimy sobie, moi drodzy, Install Royal Regime. A niech będzie, będziemy sobie robić tutaj takie marionetki, wiecie o co chodzi. Nie ma co tak wszystkiego anektować, żeby to tak wiecie. Dobra, wzywamy oczywiście kolegów, Benz, no ale to będzie szybki raczej przejaździk, tak mi się wydaje. U, jeszcze Bułgarzy mieli problem do mnie. Uuu, Bułgaria mi tutaj troszeczkę ziemi ukradła, wiesz co? Mega niefajnie, stary, nie? Dobra, zwróciliśmy korki. Teraz trzeba z Rumunią troszeczkę pogadać. Bum, to raczej nie będzie z tym problemu, takie mam wrażenie. No, powiem tak, tak jak sądziłem, przejazd bezproblemowy. Jezu, Jezus, ty, co ja zrobiłem, chłopie, w ogóle? Wiesz, że ja tego nie widziałem? Dobra, panowie, szybko na pozycję. Fantastycznie. Przecinać mi w pół tutaj Rumunię. Dobra, czy cały Wehrmacht jest gotowy? Z tego, co widzę, to jest gotowy. Stłamśmy sobie po prostu tutaj te kółeczko. Jasny gwint, nie? Tego się nie spodziewałem, bohaterskich Rumunów wchodzących, stary. Rumunia po Polaków przyjechała, nie? Dobra, wszyscy wracają na front. I teraz, moi drodzy, no oni mają po jednej dywizji na kratce, no. Jeżeli w tym modzie Last Stand im nic nie daje, no to w sensie daje, ale ja gram Wielką Rzeszą Niemiecką, tak? Pyk i pyk, fantastycznie. Jezus. Goodbye Rumunia. Naszym następnym celem będzie złamanie Bułgarii. Bo coś tu za dużo fikają, jeszcze Serbów zrobili. Chłopie, co jest? Okupacja Rumunii, moi drodzy, okej, Treaty of Odessa i oczywiście Puppet Government niech tutaj powstanie. Fantastycznie. Jeszcze Oczywiście zwrócę im tutaj kory, macie, proszę bardzo. Okej, witamy bardzo gorąco i znowu mogę się przejechać. Bum, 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 bum. Z Sowietami mi się wydaje, że to będzie prawdziwy test dopiero. Uuu, Serbia już leży. No, z Bułgarii to tutaj też nie za dużo można wyciągnąć obecnie. Equipmentowo stoję, można powiedzieć, nawet bardzo dobrze. Potrzebuję tylko troszeczkę więcej czołgów. Wydaje mi się, że będzie ok. O, jeszcze tutaj te subjecty, cały czas obniża mi się fajnie autonomia. Świetnie, moi drodzy, jeżeli zrobimy rosyjską krucjatę teraz, to będziemy mogli obalić rząd we Włoszech, więc spokojnie, poczekamy, co zrobi ten Reichskommissariat Ukraine. Zobaczymy, jak tutaj się rozwiąże sytuacja. Spróbujemy też demand zrobić aktualnie. Great, Georgian surrender. Fantastycznie. Dostaliśmy kawałek ziemi. Uuu, Ukraina tutaj sobie, powiem wam szczerze, bardzo mocno nie radzi, z tego co widzę. No, ja tutaj czekam na rozwiązanie tego konfliktu z moją krucjatą, że tak powiem. Boże, nawet na takim modzie siedzę i trzymam kciuki za czerwonych, nie? To jest niewyobrażalne. Wiecie, bo ja chcę, żeby oni upadli i wtedy chcę zrobić krucjatę. Zobaczę, jak to będzie wyglądać, co tu się będzie działo, bo tutaj mam crash this, crash that, crash this, nie? Tutaj mam ziemię, ale no jeszcze ich nie łamę, bo czerwoni z nimi, wiesz, toczą też y, jakieś tam dziwne walki. Chociaż może w sumie Crash the Vol Volga Manage Red Army Rebels, Free State, Crash the Mountain Republic of Northern Caucasus, świetnie, Crash the Ural Liberation Command Rebels, dobra, dobra. Mam tutaj osiemdziesiąt dywizji, wyślę połowę z nich tutaj po prostu. W międzyczasie ja jeszcze rekrutuję sobie tutaj, moi drodzy, jak widzicie, armijkę małą, pyk, pyk, pyk. To będzie wszystko wsparcie tej głównej armii. Uuu, już po Ukrainie, moi drodzy. Dobra, Germans crushed in Ukraine, okej. Teraz czekamy tutaj. Jest już celisko, jedno, drugie, trzecie. Trzy celiska dostałem. Pyk, dobra, zrobimy to tak. Raczej sobie powinniśmy poradzić. Ty, dajcie znać w sobie w komentarzach i zostawcie jakiegoś lajka albo, nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy zobaczylibyście, jak gramy jakimś sowieckim rządem, odradzamy się, wiesz o co chodzi, cyk, cyk, cyk i robimy szturm później na Europę, nie? Kiedyś coś takiego chyba robiłem, ale parę lat temu, więc można sobie takie rewind zrobić, nie? Bo się dużo zmieniło w tym modzie. Oho, mamy już pierwszego zaliczonego. O kurde, to i tak mi wciągną tutaj trochę terenów. Proszę bardzo. Boże, nienawidzę grać bez player leda, nie? Tak, dokładnie. Jakaś grupa wioskowych, wiesz, chłopów z Rosji kłóciłaby się, stary, z wielkim niemieckim cesarstwem o cztery wioski na Ukrainie, nie? Czy tutaj w ogóle na Kaukazie, stary. No już to widzę, wiesz. Tragedia. O właśnie o to chodzi. Witam i pozdrawiam. No was też mogę w sumie przywitać, nie? O, no i super. Dobra, klikamy ok, ok. Fantastycznie. Teraz, moi drodzy, Azerbejdżan. Uuu, okej. No to pogadamy z Azerbejdżanem. Przy okazji jeszcze złamiemy Southwest tutaj Army Command. Tutaj na razie nie dostałem żadnych eventów jeszcze o okupacji, więc zobaczymy, co z tego będzie. Okej, jedno celisko już jest, witamy bardzo serdecznie. No raczej sobie chłopaki powinni poradzić bezproblemowo tutaj. Tak obstawiam. Oczywiście, oczywiście, ropsko całe dla mnie. O Jezus, jak ja tej ropy potrzebuję, to nawet sobie nie zdajesz sprawy, stary. Ale ropsko do mnie przyjdzie. Ojej, jej, witam, witam. No i teraz tych to trzeba na dwa baty pociągnąć nawet. A nawet szczerze, to ja bym ciągnął tutaj na więcej. Właśnie, zrobimy taką inwazję, że przejedziemy się po prostu z trzech stron na nich, nie? Ruszymy z trzech stron po prostu. No to powinno być chyba, raczej to będzie szybkie, nie? Dobra, jest celisko, zaczynamy. Wezwijmy wszystkich sojuszników, bla, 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 bla. Brum!
Jezus, no to powinien być przejazd bez, bez masełka, nie? W ogóle, stary. To jest już jechanka taka, że to jest niewyobrażalne. Od razu, panie, wbijaj się za linię, za wszystko. Nawet nie ma co gadać, nie? Oni mają z osiem dywizji, stary. Bęc. Przejaździk szybciutki, ładny, bezproblemowy. Fantastyczny. Szkoda tylko, że nie ma tutaj jakiejś decyzji odnośnie Polski. Wiadomo, że okupacja tutaj i tak dalej, i tak dalej, lore moda, ale fajnie by było zrobić yy, na przykład, że można sobie zmarionetkować Polskę, żebyśmy mogli zacząć werbować elitarne oddziały Femboy Commando, tak? Wiadomo. Z racji tego tutaj nie będziemy sobie rozstawać w ogóle do dywizji. Niech one sobie wejdą. Nie mam tu nic odnośnie od okupacji, więc Pacify the Perm Soviet Government. Jedziemy. Tych rebelsów sobie Restore Ukraine. Ty, no dobra, niech będzie. Pyk. No i fantastycznie. Second German Soviet War, moi drodzy. Powiem wam tak, to powinno być szybkie i zdecydowane zwycięstwo. Po pierwsze, primo, wzywamy wszystkich, ok. Po drugie, primo, robimy coś takiego. Pęc, pęc, czyli przejeżdżamy, skracamy tutaj front, bo tu jest praktycznie puste miejsce. To tutaj nawet nie ma co. I wjeżdżamy na ostro. Po prostu Perm Soviet Government, e, Wartime Command, proszę bardzo. Crush the Volga Money Rebels. Oczywiście, że tak, niech będzie. Weźmiemy sobie tutaj dwadzieścia dywizji byle jakich, żeby ich tutaj po prostu przejechać, wiesz. Tu jest niezły przejazd, więc raczej sobie damy radę. Wszyscy zostali wezwani do wojny. No raczej bezproblemowo tutaj wjedziemy. Petrograd, Moskwa powinny zaraz zostać zajęte. Tutaj nieważne, że wchodzą czy nie wchodzą, to nie ma żadnego znaczenia dosłownie. Uuu, Włosi, moi drodzy, mi pakt złamali, to ciekawe. Restore Ostland, proszę bardzo. Fantastycznie. United Central Council. Okej. Adolfsburg, okej. Czy jest to jakiś fan tego moda, który się naprawdę zna na tym Thousand Big Reichu i mógłby coś nawinąć? O Boże, już? Kurde, nie wiedziałem. Czy ktoś by mi mógł jakoś lore nakreślić? Typu, że naprawdę coś tam jakieś Adolfsburgi, jakieś plany czy coś, bo to kompletnie temat, którym się jakoś zbytnio nie interesowałem. O proszę, tutaj pojawił się nowy przeciwnik, moi drodzy. Nawet nie wiedziałem. A to on miał wojska po drugiej stronie mapy. O proszę bardzo, jak mi pojadł. Union of Soviet Republic. Soviet Union Restored. Ty, to jednak powróciło to Soviet Union Occupation of Oral. Okej. Niech będzie Reichskomisariat, fantastycznie. To sobie powinniśmy przejechać, właśnie o tym mówię. Raczej powinieneś sobie tu wejść, fantastycznie. Ty, ty nie, nie możemy w ogóle pozwolić, żeby istniał jakiś Soviet Union. Ty, czy ja mam jeszcze cel? Pacify the Soviet Union. Dokładnie. pięćdziesiąt dni. Mamy armię, mamy wojsko, możemy ich tutaj przejechać dosłownie bez żadnego problemu, ale mi ukradli teren. Okej, i się zaczęło. No i tutaj wnios-, raczej wnioskuję, no wydaje mi się, że będzie dosyć podobna sytuacja, czyli praktycznie Petrograd, wszystko pada w dziesięć sekund. Jest to moje. Oczywiście nie mam broni, nie mam equipmentu i będę starał się iść jak najdalej i zdobyć jak najwięcej, ale nie wiem, czy mi się uda i ile mi się uda zdobyć. Zaraz się przekonamy w sumie. Bo supply huby tutaj to jest dosłowna patologia, nie? Nie, nienawidzę nigdy walczyć tutaj na tym terenie. Super, chociaż zdobądźmy te najważniejsze supply huby, żeby tutaj w miarę było czasami na niebiesko coś zaznaczone. Panowie, zdobądź tutaj linię kolejową, bo to jest jedna z ważniejszych rzeczy. Dokładnie tak, żeby te suppliesy szły dalej. Ty, no i chyba teraz będziemy przejeżdżać po Sowietach dosłownie. Staram się tutaj, ale tylko i wyłącznie staram się jakimkolwiek sposobem poodcinać resztę tych jednostek, wiecie, żeby szybciej to podbić po prostu. Boże kochany, tak mało mi już brakuje do Nowosybirska. Zajmiemy kolej, kolejne koleje, kolejne wszystko. Jeszcze mamy czas na obalenie Włochów, tak? Bo będziemy mogli tutaj wjeżdżać. State of Kirgistan i Turkmenistan. To już raczej spa- Jedziemy tutaj, tak mi się wydaje. W momencie, w... jeszcze Kirgistan to można się połasić, ale to naprawdę w resztę wjedziemy dopiero po upadku Sowieckiego Sojuza. A kto to w ogóle rządzi? O, okej. Ej, to chyba A I musiało Czernenkę wybrać. Jezus, zajęliśmy tę prowincję bardzo ważną i co teraz? O Jezus, mam iść naprawdę do Władywostoku? O Jezus, dobra. No, chłopaki, lećcie sobie. Pozdrawiam was. <laughs> Dopiero teraz usuwamy sobie polityki, moi drodzy, związane z gospodarką, minusowe. I nasz przemysł będzie mógł do, dosłownie ruszyć, nie? Bo aktualnie to jedziemy teraz na oparach. Boże, ale mnie wymęczyła ta wojna, naprawdę, w sensie przysięgam, że nie mogli zrobić jakiejś mechaniki kapitulacji, no bo przecież tak, ich armia praktycznie nie istnieje. Ja muszę dobiec aż do Władywostoku. No zobaczcie, co tu się dzieje, nie? Moje dywizje to już nie chcą nawet wchodzić na te prowincje. Equipmentowo to jest totalna patola, nie? Tak serio, equipment to jest totalna patolka, ale tutaj no to sami widzicie, że tu jest przejazd jak jasny gwint, nie? Boże, powiedz mi, że skapitulujesz, błagam. Powiedz mi, że skapitulujesz, proszę cię. Chłopaki, jedźcie tu. Powiedzcie mi, że on już skapituluje, bo się popłaczę tutaj zaraz. Błagam. Jest! Fantastischen, dosłownie. Fantastischen. Return Ostland Course. Fantastycznie, proszę bardzo. European Russia. Direct Rule. Ok. Serbia. New Reich Commissariat. Super. Far East. Local Administration. Super. Uuu, ale żeśmy porobili tych administracji, chłopie. Dziwne, że tutaj miałem Direct Rule, nie? Że nie mogłem tutaj, yy, moi drodzy, zrobić tego. Dziwne, że tutaj nie mogłem zrobić, moi drodzy, komisariatu po prostu, wiesz, z Moskwy, nie? No to co, to teraz Włochy. Ale Włochy to też raczej nie będzie problem. Tylko niech te dywizje wrócą jak najszybciej do domu. Mamy takie minusy, że to jest patola, nie? Totalna, to nawet nie mówię, stary, bo to jest straszne aż. Serio, nie? Restore Moskowien, tak, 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 nareszcie, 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 nareszcie. Jednak jest decyzja, moi drodzy, jesteśmy uratowani dosłownie. O Jezu. Ja w ogóle nie wiem, czemu część tych terytoriów należy do mnie, część, część tutaj w ogóle ja myślałem, że to będzie należeć do Moskowien czy coś. Tutaj, wiesz, jakoś tak dziwnie to wygląda po prostu. Ale no cóż, no tutaj y, będziemy atakować na attrition siedem tysięcy. Tu są jakieś pustynie, chłopie, puste i tutaj dosłownie nic nie ma. Odnośnie Włoch, no to powiem wam tak. Jezus Maria, nie zauważyłem tego. Naprawdę przysięgam, że tego nie zauważyłem. Dobra, resztę dywizji wyślę do ataku. Powinienem mieć tutaj jakiekolwiek powietrze działające. Zaraz moje dywizje powinny... Patrz, połowa z tych maszyn w ogóle nie jest aktywowana, co ciekawe. Tu powin... powinien być przejazd. Jezus, widzieliście to? Boże, Włochy mi pół, pół, pół Rzeszy mi zajęły. A toż przez ten equipment i woj wojnę w Rosji, nie? Dobra, tutaj będzie easy przejazd. Tutaj jak to to wygląda? Tragicznie oczywiście, no kto by się spodziewał. Dobra, z Włochami to tutaj widzę jest easy peasy, nie? To naprawdę będzie bezproblemowe wejście. Nawet bez equipmentu tutaj jesteśmy w stanie fajnie przejechać, więc luz. Tylko tutaj trzeba po prostu ich odciąć, nie? Od Rzymu i tak dalej i oni chyba supplysowo już klękną. A, powinni klęknąć supplysowo, tu jeszcze dziesięć dywizji okrążonych, tu coraz więcej, jest fantastycznie. Okej, widzę, że Grecy tutaj poszaleją, Bałkany też, ale tutaj raczej po Włochach będzie. Nie wiem, czy będę miał konferencję pokojową z Grecją. Powinienem. Pytanie o papieża. Hmm, the Vatican City is the... Uuu, no dobra, niech będzie. Coś się w Watykanie wydarzyło, niefajnego, że tak powiem. O, no i konferencja, tak jak się spodziewałem, nie? Nawet nie musiałem Greków atakować, więc oni się po prostu automatycznie poddali. Świetnie, no i teraz zobaczymy, co będzie z tym occupation, nie? Fantastycznie. Return Serbian Course. Boom, oczywiście robimy sobie marionetki. Fantastycznie, chyba będzie ok. No i super. Udało nam się praktycznie zjednoczyć wszystko. Powiem wam szczerze, że przejażdżka tutaj po Francji Anglii e, i tak dalej, jakieś Northern Expansion, czyli tutaj pro, po prostu atakowanie Skandynawii, to będzie totalny ezik. No tutaj wystarczyło tylko troszeczkę lotnictwa dać, może zejść z gospodarki, żeby nie było aż takiej sieczki i powinno być w porządeczku. Oczywiście equipmenteczku mamy już cztery tysiące, nie trzy tysiące na minus tylko, a mieliśmy ponad sto tysięcy, stary, więc to jest naprawdę, no powiem, powiem ci szczerze, niezła sieczka, nie? O, witamy bardzo gorąco. Kupcio. Occupation of Italy nareszcie wyskończyło. Dobra, zabrałem tutaj swoje ziemię i oddałem im tutaj to, co powinienem. Jeszcze tutaj stworzony został taki fajny komisariacik. Osteuropa. Okay. No tutaj zbytnio już żadnych decyzji takich nie mam. Tutaj jest wsparcie. The Final Struggle, czyli mógłbym wypowiedzieć wojnę Stanom Zjednoczonym, moi drodzy, i U K. No to by było do przejechania, szczerze mówiąc, chociaż nie wiem, jak tam z atomem. Tu się z wami, moi drodzy, żegnam. Zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej i jeżeli chcecie obejrzeć więcej kontentu z Hearts of Iron cztery, to polecam wam sprawdzić te filmy teraz, które wam się wyświetlają.